Nie. <laughs> Nie. Ale tego auta nawet nie da się pchać. Ram pam pam pam, witam was na moim kanale, siema, z tej strony Budda. I co? Dzisiaj, żeby was nie zanudzać, jedziemy z tym tematem, a mianowicie jedziemy do Warszawy. Dlaczego jedziemy do Warszawy? Do Warszawy jedziemy, bo dostaliśmy zaproszenie od W N R, czyli Warsaw Night Racing. Jedziemy fajną ekipą i jedziemy do was na wielkiego spota motoryzacyjnego w tej Warszawie. Natomiast czym jedziemy? Nie jedziemy ani A czterdzieści pięć, ani C czterdzieści trzy, ani Suprą, ani Fordem Focusem. Do Warszawy jedziemy bum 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 Teslą. Jedziemy Teslą do Warszawy. Co za tym idzie, naprawdę dużo fajnych rzeczy wam pokażę z tego samochodu. On stoi już u mnie pod blokiem, a przede wszystkim powiem wam, jak wy możecie się przejechać taką Teslą i powiem wam, w jaki sposób Tesla na polskich drogach funkcjonuje, jakie tam są fajne opcje, jak to przyspiesza i tak dalej, i tak dalej. Także w tle renderuje się dla was poprzedni odcinek. Tak to u nas wygląda, a my schodzimy na dół i widzimy się już przy Tesli. Jedziemy do chłopaków na stację benzynową. Powinniśmy tam być pięć minut temu, czyli standardowo jestem spóźniony, mamy do przejechania jeszcze około dwudziestu kilometrów w mieście, więc podejrzewam, że będę tam gdzieś dopiero za pół godziny, a czeka na mnie pięć albo sześć samochodów pełnych ludzi. Powiem wam, że jeżeli chodzi o Teslę, to jest mega ciężko się przyzwyczaić do tego, że w tym samochodzie nie ma żadnego dźwięku. Ja na co dzień jeżdżę hybrydą, Toyotą Auris, natomiast to jest zupełnie inne doznanie, jak masz sam prąd. Natomiast więcej o tej Tesli powiem wam na trasie, pokażę wam tam jej przyspieszenie, a tymczasem but. Przyjechaliśmy trzydzieści siedem minut spóźnienia, także <laughs> kłaniam się. Siema, siema. Kleimy wlepy grupowe na samochody. Jest Tesla, jest S C, jest Meganka, jest Merol, jest następny Merol. Gdzieś tutaj jeszcze jest Mustang, zaraz przyjedzie Supra, tam stoi reszta samochodu. Idzie też Damianek.
Siemaneczko. Polecam subskrybować ten kanał, bo prąd do Tesli jest bardzo drogi. Powiem wam tak serio, on nikomu nie płaci za filmy. Mnie wyzyskuje tak naprawdę. Nie polecam tego youtubera.
Ludzie kochani, jedziemy Teslą, ponieważ tych samochodów jest tak mało tutaj na drodze i w ogóle tak mało jest ich w Polsce, że chcieliśmy sprawdzić, z czym to się je na trasie, jak to wygląda z tym ładowaniem i tak dalej. A Teslę ogólnie pożyczyłem od kolegi, który prowadzi Instagrama, którego nazwę macie w tym miejscu. I on prowadzi również wypożyczalnię tej Tesli i innych samochodów elektrycznych, więc jeżeli ktoś z Was chce się przejechać taką Teslą, to nie ma z tym najmniejszego problemu. Wystarczy, że wejdzie na jego Instagrama, do czego Was zachęcam, a później do niego napisze i się dogadacie na wynajem tego samochodu. Myślę, że jak powiecie, że jesteście ode mnie, to na pewno zrobi Wam troszeczkę lepszą cenę. A o tego on nie wynajmuje tylko w Krakowie, czyli tu gdzie mieszkam, ale na terenie całej Polski. Także to był krótkie tytułem wstępu, skąd i dlaczego jadę Teslą w ogóle do tej Warszawy. Natomiast jeżeli chodzi o sam ten samochód, dla mnie to auto jest mega pozytywne. Mimo tego, że od zawsze jeżdżę samochodami, które mają głośne wydechy, to tutaj jest mi się ciężko przyzwyczaić i myślę, że nigdy bym się do tego nie przyzwyczaił. Chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że realia będą takie, że za dziesięć lat po naszych drogach będą jeździć tylko i wyłącznie takie samochody, a samochody z silnikami spalinowymi będą po prostu zwyczajnie rzadkością. Przyspieszenie tego auta jest mega pozytywnym zaskoczeniem. Ten design tego samochodu, jeśli chodzi o tutaj właśnie wyświetlacz, jeśli chodzi o brak jakichś przycisków, jeśli chodzi o tą pustą przestrzeń tutaj za kierownicą, to jest dla mnie mega kocurem. Mega kocurem jest dla mnie ten dach, panoramiczny dach, bo on, zobaczcie, ciągnie się aż do samego końca. Ten dach jest fotochromatyczny, tak jak lusterka macie czasem fotochromatyczne. Jak za dużo światła wam wali, to zwyczajnie ten dach się przyciemnia, a w nocy ten dach samemu sobie reguluje, że macie go jaśniejszego, możecie sobie, nie wiem, oglądać gwiazdy albo coś w tym stylu. Ale więcej o Tesli, więcej o tych funkcjach innowacyjnych, które tutaj są wprowadzone, na pewno nagram wam w drugim filmie. Ten będzie się bardziej skupiał na naszym wyjeździe do Warszawy, na tych nocnych wyścigach, na spocie. Cały materiał parominutowy poświęcony tej Tesli dokładnie nagramy wam w dniu jutrzejszym. Wracamy.
Pożyczysz?
Zaraz wam...
Budda to jest jak ta kasjerka w Biedronce, co zna kod na hajzer. Dawaj, bo ci uszczelka wydmucha.
No, jeśli zastanawiacie się, czemu mi uśmiech z twarzy zniknął, to mamy czternaście procent baterii, a do najbliższej ładowarki pięćdziesiąt jeden kilometrów. Sobie lecimy na tempomacie cyk cyk sto dwadzieścia. Natomiast te procenty uciekają w strasznym tempie i obawiam się, że możemy mieć problem z dojechaniem na tą stację. Dlatego troszkę mi uśmiech z twarzy zszedł. No i sobie tak nawet nie wyprzedzam, no nie? Jak sobie jedzie tir, to sobie jadę za tirem. Fajnie jest. Także trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że dojedziemy, będziemy mieli chociaż jeden albo dwa procent.
Mamy tylko sześć procent.
Ja już tracę nadzieję. Już uśmiech z twarzy to mi w ogóle zniknął, bo serio nie wiem, co zrobimy, jak braknie baterii. Nie wiem, czy to auto można wziąć na linę do innego samochodu, żeby je doci-, dociągnąć, czy nie wiem, jakimś... Nie wiem, nie mamy żadnego agregatu, jest sześć procent do stacji, mamy dwadzieścia cztery przecinek dwa kilometra. Nie. <laughs> Ale to będzie fail. Tu jest pod górkę jeszcze, patrzcie. W przeciwną stronę, gdzie musimy zawrócić, jest wszystko pod górkę. Myślę, że z trzy kilometry przed tym się zatrzymam. Z tego wszystkiego to nie będzie odcinek ze spota, tylko to będzie jakiś challenge z dojechania na stację benzynową. Nawet nie używam, nie używam nawet hamulca, żeby nie musieć później dodawać gazu. Mamy do stacji, słuchajcie, trzy przecinek cztery kilometra i zwiastuję wam, że większość jest pod górkę, a ja zakładam, że zatrzymamy się dwa przecinek trzy kilometra przed stacją i że będziemy mieli duży problem. Nie. <laughs> Nie. Nie da rady, nie ma opcji. Jezus Maria. Ale tego auta nawet nie da się pchać chyba. Widać już stację. Widać Orlena. Oh my gosh. Jedź, Tesla. Jedź.
Ja myślałam, że to pika, już się wyłączy, że tak pika.
Pika, pika. Nie, jest! Tylko gdzie jest ładowarka?
Tam?
Gdzie?
Nie wiem, tam nie, tam jest odkurzacz.
Tu jest. Żeby nam teraz nie padło, ale będzie lipa. Jest! Mission complete! Ludzie, to już nie będzie chyba odcinek normalnie z wyjazdu na spota, bo kulminacją tego odcinka jest to, że dojechaliśmy na stację. Dojechaliśmy na tą stację prądu i mieliśmy już zero kilometrów zasięgu. Ostatnie chyba trzydzieści parę kilometrów jechałem siedemdziesiąt na godzinę za jakąś ciężarówką, gdzie dozwolone było sto dwadzieścia. Widzieliście to na moim Instagramie teraz, kiedy to się dzieje, ale ostatnie, nie wiem, trzy czy cztery kilometry jechaliśmy na zero procent zasięgu. Już się martwiłem, że mi się wyłączy Tesla, jak cofałem tutaj na tą ładowarkę, ale udało się i w tym momencie trwa ładowanie.
Zostało pięćdziesiąt pięć minut do naładowania na sto procent, także było grubo. To jest luz pas? No ja mogę. <laughs> Mamy godzinę jedenastą dziesięć, zawinęliśmy się z pierwszej miejscówki, którą mieliście już ograną. Natomiast przez cały pobyt na tym spocie, który mieliście ograny przed chwilą, na którym był drifting i całkiem fajne samochody, my byliśmy bez naszego auta, bo zostawiliśmy dwa kilometry dalej, żeby podpiąć Teslę do ładowania, tak jak widzicie. Natomiast Tesla ładowała się prawie dwie godziny, wróciliśmy na miejsce Uberem i okazało się, że urządzenie do ładowania się zepsuło. Oczywiście nie w Tesli, tylko w tej maszynie tutaj do ładowania, w ładowarce. I przez całe dwie godziny nic się nam nie naładowałem. Mamy dwadzieścia parę procent, więc zobaczymy, czy dojedziemy na kolejną miejscówkę. Mam nadzieję, że dojedziemy tam. Ścigać się nie będziemy, bo nie mamy w ogóle baterii. Natomiast mam nadzieję, że dojedziemy tam przynajmniej, żeby wam ograć te ćwiartki, te wyścigi w Warszawie. No a nie ma co się smucić, Tesla nie jest naładowana. Ja przynajmniej mam kolorową skarpetę i jedziemy dalej. Ogólnie sytuacja nie jest zbyt ciekawa. Już mi się <laughs> nawet nie chce o tym opowiadać. Nie wiem, czy się mam śmiać, czy płakać. Teslę podłączyliśmy wcześniej na dwie godziny do ładowania, tak jak wam mówiłem, się nie ładowała. <laughs> Przejechaliśmy pięć kilometrów.
I się prawie cała wyładowała. I w chwili obecnej ma czterdzieści dwa procent, od pół godzinki <laughs> sobie siedzimy. Fajnie jest. No i co? I ładujemy telefony, bo się nam powyłączały, laptopy, bo się nam powyładowywały, routery, bo się nam <laughs> wyłączyły. Przyjechaliśmy z Krakowa do Warszawy, żeby ukraść prąd <laughs> i wrócić do Krakowa. Także ja już sobie tutaj girę wystawiłem, żeby się wietrzyła w mojej kolorowej skarpecie. Spot tam trwa, prawda? Jeżdżą ćwiartki, <laughs> wyścigi, ale my nie mamy prądu i musimy ładować tutaj. No taka sytuacja wynikła. No jeszcze godzinkę, pięć minut i jedziemy do was, chłopaki. Na pewno <laughs> będzie zajebiście. Jeszcze tylko godzina siedzenia przed nami, ładowania, bo mamy już czterdzieści sześć procent, to jest postęp. Natomiast żeby tutaj sytuacja była troszeczkę bardziej przyjemna, żeby nam się atmosferka, prawda, zrobiła, żeby było tak romantycznie, to nie będziemy się tutaj i, i sobie puścimy kominek, prawda?
Romantycznie.
<laughs> I sobie posiedzimy przyjemnie przy kominku, tak? Nie, nie będzie nudno, będzie tak klimatycznie, jak, jak nie wiem, jak, jak za czasów harcerstwa. O. Macie kiełbaski? <laughs> Minęło już tyle czasu, jak zaczęliśmy to ładować, że przyszła święta <laughs> i nam się Tesla w stanie Mikołaja zmieniła. <laughs> Ale mamy już <laughs> czterdzieści osiem procent. Przyjechaliśmy do Warszawy tylko po to, żeby przyjść pod tego Buddę, a mianowicie Buddów dwóch i cyknąć sobie fotkę. No a tak na poważnie to przyjechaliśmy i przejeżdżaliśmy obok tego wiaduktu, zobaczyliśmy coś, pod czym zdjęcie musimy sobie zrobić. Muszę dodać sobie na Instagrama, także nazwa Instagrama tutaj, cyk i na pewno tam zobaczycie to zdjęcie. Słuchajcie, mordeczki, cały ten odcinek wyszedł zupełnie inaczej niż wyjść powinien, bo zasadniczo mieliśmy do was przyjechać do Warszawy tutaj i pojechać na spota, pokazać wam to wszystko. Natomiast wyszło to zupełnie inaczej. Przyjechaliśmy spóźnieni przez to, że musieliśmy ładować samochód. Do tego wszystkiego na części spota, na której mieliśmy ładować auto, to podpięliśmy je pod ładowarkę, tak jak wam mówiłem, i niestety się w ogóle nie naładowało. Także nie mieliśmy jak pojechać na dalszą część spota, co zresztą widzieliście, bo siedzieliśmy sobie przy ognisku w Tesli. Natomiast tak, jeżeli chodzi o Warszawę, to spędziliśmy tutaj dwa dni, z czego w pierwszym byłem trochę trupem, bo spałem tylko przez dwie godziny w nocy, więc było mega, mega, mega niefajnie. Natomiast dzisiaj szerokie drogi, super jest ta Tesla, super się tym jeździ. Jedyny problem to to ładowanie. Niestety tutaj w Warszawie jest bardzo mało tych szybkich ładowarek. Natomiast jeżeli chodzi o aspekt techniczny ładowania tego auta i o wszystko, to opowiem wam o tym w tym drugim odcinku, w którym skupimy się na tych walorach technicznych właśnie Tesli, na tym, w jaki ten samochód y, sposób jest zrobiony, jak to funkcjonuje wszystko w Polsce. Ja się z wami żegnam. Wyszło to trochę inaczej, ale mam nadzieję, że mimo wszystko będzie ok. No i co? Instagram w tym miejscu, dzwoneczek, komentarz, like. No i co? No i Tesla, Warszawa, Sikor, bananowe życie.